Ranek kolejnego dnia po wieczorze panieńskim wymagał od nas pełnej mobilizacji i chociaż trochę suszyło mnie w gardle, musiałam zmotywować siebie i Kiję do działania. Odebranie sukni ślubnej, którą wybraliście dla Marty, za co Wam jesteśmy bardzo wdzięczne, wybranie kwiatów i oczywiście weselnego ciasta zajęło nam ładnych kilka godzin. I jeszcze chwilka oddechu przed wielkimi przygotowywaniami panny młodej. No i wreszcie, i wreszcie jest nasza piękna, szczęśliwa panna młoda. No kochani, zapraszamy na wesele. Nasz orszak ślubny przybył na piękną weselną plażę punktualnie o 17:00. Lewi już czekał na wybrankę swojego serca. Marta wyglądała przepięknie, co oczywiście nie umknęło uwadze pana młodego. Złożyli uroczystą przysięgę przy pięknym blasku zachodzącego słońca. Było dużo o miłości, wierności i takie tam, a obrączki na szczęście pasowały. I wreszcie przypieczętowanie tego wszystkiego soczystym pocałunkiem państwa młodych. 100 lat, kochani! Później przyszedł czas na tort, nie obyło się bez krwawego incydentu, oczywiście. Był też oczywiście toast. I w sumie nie jeden. Towarzystwo bawiło się bardzo dobrze. I wszystko zapowiadało się idealnie. Gdyby nie. Zaczęło się niewinnie od pierwszego tańca. Kiedy to wtedy poszło coś nie tak. No ale przyjmijmy, że była to wina śliskiej podłogi. A później odebrałam wyczekiwaną wiadomość od ciotki Matyldy. Haniu, twój czas najmu kampera kończy się, więc ja razem z Leną zaplanowałyśmy wakacyjny trip. Przyjedziemy po samochód w poniedziałek po 11:00. Zostaw klucz pod przednim kołem od strony kierowcy. Całuję cię mocno i ściskam. Matylda. I jakby złego było za mało, poprzez dźwięki weselnej muzyki usłyszałam wyraźny odgłos kłótni nowożeńców. Marto, na litość boską, to mój brat! Bla, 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 który cię zostawił, Lewi, jak byłeś mały. On nigdy dla ciebie by nic nie zrobił. Tego nie wiesz. Ty jesteś tu, a on tam. Nie, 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 nie zostawię go w potrzebie. To sobie jedź. Może to zrobię. Jedź, ja zostaję tu. Hej, Martuś. Wszystko w porządku?
Czy mogę ci jakoś pomóc? Wszystko się jakoś ułoży, Marta. O co chodzi? Oj, nawet ci nie chcę mówić, to takie straszne. Powiesz mi, a ja jakoś zaradzę. Ty zawsze mnie chcesz rozweselić. Jesteś kochana. No więc starszy brat Lewiego, Karol, mieszka w kasztanowym grzbiecie na starej paskudnej farmie. Nigdy nie dbał od młodszego brata, chciał się dorobić na rodzinnym ranczu i żyć jak panisko. Poczekaj, poczekaj, a teraz chcę pieniędzy, pomocy, wszystkiego. A, czyli przypomniał sobie o rodzinie. Brawo, brawo za asertywność. Niestety, ale on jest poważnie chory i ktoś musi mu pomóc. On chce przygotować farmę pod sprzedaż. Pewnie będę musiała tam jechać. Bla, bla, bla. Mam plan. Niestety ciocia Matylda upomniała się o kamper, więc tak jakbym nie miała gdzie aktualnie mieszkać, więc może to ja pojadę na rancho i pomogę Karolowi. Naprawdę? Zrobiłabyś to? Tak. A wy jedźcie w swoją poślubną podróż. Ja podbiję Dziki Zachód i jeszcze to opiszę w kolejnej książce. Będzie fajnie, zobaczysz. Jesteś najlepsza. Taka już jestem. Szybko odpowiem cioci na SMS. To co? Mogę wam życzyć szczęśliwej podróży poślubnej? Tak, dziękuję, kochana. I tak zakończyło się wesele. Państwo młodzi wyjechali w podróż poślubną. Kija wróciła do Henford of Bailey, a ja do kampera. Przede mną ostatni dzień na cudownym Sulani. Sol, sol, ja drabina pieprzu. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Po raz ostatni z takim pięknym widokiem w Sulani. Ale mi będzie brakować tego miejsca strasznie. Tak, nasza simeczka Hania jest już spakowana, ale jeszcze na spokojnie ten ostatni dzień będziemy sobie właśnie tutaj przeżywać. Czy my mamy tutaj wszystko popłacone? Chyba tak. Wszystkie książki mamy wydane swoim sumptem? Chyba tak. Wszystkie trzy. <laughs> Ale widzę, że tutaj z tyłu zakrada się Emi. A Emi w sumie nie mieliśmy okazji tak bliżej poznać, więc fajnie by było, jakbyśmy chwilę z nią porozmawiały. Może zapytamy ją, jak minął jej dzień do tej godziny 9, tę całą godzinę pewnie po wstaniu. <laughs> Ale tak, pogadamy sobie chwileczkę. I tak jesteśmy już przebrane, gotowe do wyjazdu, chociaż jeszcze powiem Wam szczerze, że bardzo bym chciała przed samym wyjazdem Podjechać sobie do sklepu i kupić sobie strój kowbojski. No, bo ja nie wiem, jak nam się w takich galotach będzie na koniu jeździło. <laughs> Będzie trzeba trochę zmienić myślenie. A co tutaj jest? Nie, ja chcę porozmawiać z Emi. Opowiedz dowcip, może nie, ale na pewno ją jeszcze wypytamy o jej... Chodź tutaj, Emi, no.
Hakyoin Limla?
O jej zainteresowania, o jej cechy. Właśnie jej powiedziała nasza Hania, że się przeprowadza. Pochwal szczerze. I wiecie co, mam pomysł. Pojedźmy sobie do domu razem z Emi, do jej domu. Zobaczmy, jak ona mieszka. A nasza Emi tak sobie, kochani, mieszka. Wychowuje, nie chcę powiedzieć samotnie, bo to jest dziwne stwierdzenie, że jest samotna matka, jak ona nigdy nie jest samotna, bo ma dziecko, więc wychowuje swoją córeczkę, która tutaj siedzi i która ma na imię Dafne. Wychowuje sama, ponieważ no tak się stało w jej życiu, że ją rzucił jej chłopak, kiedy była w liceum. To jest mieszkanie, <laughs> pokój Dafny. No zobaczcie, jak tu jest super. No a tutaj jest skromna sypialnia mamy, ale ona postanowiła, że zrobi wszystko, żeby jej córeczce niczego nie brakowało. No i tutaj mamy taki malutki problem. Przepięknie tu jest, no popatrzcie, no po prostu, no cudnie, cudownie. O takim domku marzyła nasza Hania, ale może sobie pomyśleć i pomarzyć, bo tylko to <laughs> jej zostało. Co chciałam powiedzieć? Aha, nasza Emi, słuchajcie, ona, nie wiem, czy to już będziemy to wiedzieć, ale zaraz zobaczymy na profilu. No właśnie, to nam jeszcze niestety nie wyskoczyło. Emi bardzo chciała zostać aktorką. To było jej marzenie już od liceum. Grała w jakichś tam sztukach teatralnych. No bardzo, bardzo starała się dostać wszędzie tam, gdzie była możliwość grania, śpiewania, bo jest obdarzona niezwykłym talentem. Niestety, ale no tak życie, tak los spłatał jej figla, uśmiał się troszeczkę, jeszcze jest ambitna. No i no niestety nie dało rady.
I ona, co prawda, coś tam na jakąś cząstkę etatu sobie jakieś prace dorywcze bierze, no ale wiecie, to jest dalekie od tego, żeby zrealizować plany, no bo wiadomo, ma córeczka, ona jest teraz najważniejsza. I pewnie gdybyśmy zostały w Sulani, to pewnie byśmy zaopiekowały się, pomogłybyśmy jej w tym. No i po prostu zaopiekowałybyśmy się jej córeczką, ona by sobie poszła zdobywać Hollywood, ale no jest jak jest, my jedziemy zupełnie w innym kierunku, więc tak, zostawimy teraz Emi i jej domek, prześliczny, jeszcze raz popatrzcie, no po prostu jest tu prześliczne, prześlicznie. Więc myślę, że tak, wiem, słowo, które dzisiaj jest sponsorem programu, to będzie wyraz prześliczny. Natomiast tak, my... Czy ty już jesteś głodna? Nie. My dzisiaj chciałybyśmy się jeszcze spotkać z inną osobą. No i chyba właśnie pójdziemy sobie tutaj do tego baru nieopodal, żeby tam spotkać się z Leonem i tam być może wyjaśnić sobie pewne kwestie związane z nim, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, ale pod koniec drugiego odcinka właśnie dokładnie w tym oto miejscu coś się tam między nimi zadziało. No na tyle, że jest tutaj, proszę, proszę bardzo, jest tutaj zaznaczony na różowo, ale nic więcej z tego nie wyszło. Leon Górecki był nawet z nami na weselu, bawił się, można powiedzieć, że towarzyszył nam, bo bardzo często przy nas siedział albo tańczył i tak dalej, ale tu widzimy jeszcze jest Eryk, więc my sobie też za chwileczkę z nim porozmawiamy, żeby jak najwięcej takich przyjaznych mieć relacji i żebyśmy mogli potem zaprosić ewentualnie naszych starych przyjaciół do nowego domu, jak się da, jak nam oczywiście pozwoli nam nasz właściciel rancza, bo może będzie tak, że on raczej będzie taki introwertyczny i nie będzie sobie życzył, no to już wtedy trudno. No ale z tym całym Leonem, no wyszło nam tak jak wyszło, a raczej nie wyszło. No więc tak, będzie trochę smutno, ale jakoś tam myślę, że sobie poradzimy. Jeżeli on nie będzie się z nami chciał dalej bliższe relacje mieć, no to podziękujemy mu, zostaniemy tylko przyjaciółmi. No i pojedziemy z czystą kartą do nowej miejscówki, bo też nie ma co kogoś na siłę zmuszać. Słuchajcie, kliknęłam do niej, żeby sobie porozmawiała z Leonem. To wylądowali gdzieś tak daleko, absurdalnie. <laughs> Nie wiem, co tu się podziało, ale ona go teraz goni. Bo też nie ma co kogoś na siłę zmuszać. Hanka, tobie chyba naprawdę zależy na tym Leonie. <laughs> Daj chłopu szansę, on od ciebie ucieka.
Haniu! Jeszcze sobie zobaczyła, ile kroków zrobiła. <laughs> No patrzcie, on jej ucieka, on idzie na głęboką wodę, a ta za nim. <laughs> I tu sobie będziecie gadać? Okej. <laughs> O, Matyldo, o co tu chodzi? Dobra, możesz, kochanie, zapytać go o cokolwiek, bo ja nie wiem, czy my może on jest w jakimś związku. Weź się go zapytaj. Jest singlem, okej, a coś może jeszcze bliżej nam powiesz na swój temat?
Baba.
Flirt? Nie wiem, no może o romantyczne zainteresowania. Bo ja się wyprowadzam, ja chcę wiedzieć, na czym stoję.
Gameri.
No tak głupio mi trochę. Ale możesz mi powiedzieć?
Oh.
Hania dowiedziała się, jaką orientację miłosną ma Leon. Okej. No to otwórz profil. Kobiety, mężczyźni. Aha, może dlatego on jest taki niezdecydowany. No nie wiem, kochana, no co ja ci mogę poradzić? Boję się, że kliknę ci jakoś nie tak i potem będziesz smutna. To może zostawmy jeszcze to. Nic takiego się nie dzieje. To będzie nasz plan B. Po prostu. Chodź, chodź. Weźmiesz sobie jeszcze, pochillujesz trochę. Na zakończenie naszego pobytu na Sulani. Jeszcze żeśmy nie pływały taką piękną łódką, więc może nam się uda. Hania jest wyraźnie uradowana. Patrzcie, jaka zadowolona z życia. <laughs> To jest chyba, słuchajcie, miejscówka jej marzeń. Zaraz się stukniecie! O, jak dobrze. Było blisko. Okej, niech sobie chwilę popływa i już pojedziemy sobie jeszcze nad wodospad. Ale czad. Jesteśmy tutaj jednak z Leonem, bo tak, bo ona chciała. <laughs> Ale jest tu po prostu super. Więc będę się dalej zachwycać Sulani przed jego opuszczeniem i zobaczymy, jak nam się wszystko poukłada na nowym miejscu, no nie? No jak dzieciaki, no. Jak dzieciaki.
A co już? Idzie... Ale że już idziecie? Znaczy idziecie czy nie idziecie? Bo jakoś tak nie umiesz się zdecydować. A, no dobra. Okej. Czy tego za rączki, a on dalej nic? Czy ty się nie spaliłaś trochę, Haniu, na tym słonku? Spaliłam się i chce mi się siusiu! Dobra. Szukamy kibelka gdzieś. Halo, halo? Czy jest tutaj jakiś kibelek wolny? Jest. No to chodź, skorzystaj. Skorzystaj i pójdziemy dziś coś zjeść dobrego. Nigdzie nie musimy iść, bo Leon robi hot dogi. Ale fajnie.
Samso Quink
Ciekawe, jakiej jakości będą, mam nadzieję, że zjadliwe. Myjesz sobie rączki? To podejdź tu, kochanie. Jak nie swajwczy, to będą dobre. Super. Leon, to z ciebie całkiem fajny faciu, no. Pierwszy pocałunek, a spróbujemy? Tylko niech zjedzą najpierw. Nie wiem, czy to się uda. Ja się trochę boję w takie rzeczy, nie? Więc może tak poprawimy mu humor. Ale wyskoczyło to tak znienacka. Poślij pocałunek.
Mwah.
Ah. Zoy.
Sorba.
To może byś coś zrobił tak od siebie, chłopie, co? Zrobisz coś od siebie?
Bonsa Chow Trigna.
Ah, Vadish. Silne. Suflo gra. Barney. Yibs, yibs.
Oj, no jasne. Jeszcze niech nam tutaj ktoś z różowymi włosami na plecach wejdzie.
Mush Epso.
Super.
Ah, so so.
Trochę przesadzasz, przeszkadzasz, chciałam powiedzieć.
Chama Yumpy.
Ah.
<laughs>
Czy mógłby pan sobie pójść? Bo my tu mamy, że tak powiem,
Subao.
Oh, yeah.
takie spotkanie intymne.
Quam Sebo.
Sul.
Dobra, spróbujemy, słuchajcie. Raz kozie śmierć. Pierwszy pocałunek to jeszcze nic takiego, prawda? Prawda?
Chociaż, wiecie, Anka w pokoleniach to już miała ten pierwszy pocałunek i guzik jej z tego wyszło, no nie? O ja, romantyczne, flirt. Co możemy jeszcze zrobić? Wymienić się numerami. Wiecie, to by nam się przydało, jak będziemy w innej miejscówce, żeby do nas zadzwonił. <gasps> Może on dlatego do nas nie dzwonił, bo on nie miał numeru. Maja, gdzie ty masz głowę, kobieto? Też sobie zapiszesz nasz numer? Okej. I co tam masz jeszcze? Porozmawiaj. A wiesz co? Jest już trochę późno. Nie będziemy go prosić o zostanie chłopakiem. Po prostu pocałujemy go i się z nim pożegnamy. Chyba że on nam ucieknie, to wtedy go nie pocałujemy. No tak, i na pewno go pożegnamy. Bo nie ma co. Idziemy, kochani, wracamy do nas, do domku, dlatego że jutro wczesnym rankiem Hanka będzie musiała wyjechać, a ja jeszcze chciałam... Tak, jeszcze chciałam do sklepu jechać. Tak, Anka, najpierw przejdziemy przez butik. A pierwszy butik jest na drugiej wyspie, więc jedziemy na drugą wyspę do butiku. Zobaczcie, tu jest taka siłownia, taka siłownia, no i tam spa raczej to nie jest. No chociaż jest coś tam do masażu. I tutaj jest malutki butik, więc ja zaraz ją wyposażę w jakieś ubranko, żeby jutro jak pojedzie na farmę, no tak mało profesjonalnie wygląda jako farmerka, rancherka, no nie? No już wróciłyśmy, coś tam sobie wybrałyśmy. Nie wiem, czy ludzie tam nie pękną ze śmiechu, jak zobaczą naszą kowbojkę. No ale tak, kochani, dokładnie tydzień temu nasza Hania przyjechała tutaj na Sulani. Zdmuchiwała świeczki na torcie, które miała, przeszła do kolejnej grupy wiekowej i wydaje się, że tak dużo czasu już minęło, a to tylko tydzień. No i będziemy opuszczać to cudowne miejsce, ale zanim to się stanie, to jeszcze prześpimy się chwilkę i nad samym ranem włożymy klucz w już umówione miejsce i pojedziemy sobie na rancho. Więc do zobaczenia, kochani, w kolejnym naszym spotkaniu na ranczu. Zobaczymy, jak dalej potoczą się przygody naszej Hani Pianki. Nomen omen, która piecze właśnie pianki. Smacznego, Haniu. Żegnam się z wami, kochani. Życzę wam jak zawsze miłego dnia, sul sul, odrobina pieprzu i pa pa!